Hej kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w filmikach powakacyjnych, że tak powiem. Wakacje wakacjami, skończyły się niestety, już wróciliśmy tutaj do Włoch około dwóch tygodni temu, prawie dwa tygodnie temu. No i co? I trzeba było wrócić do rzeczywistości, jakoś z powrotem wdrożyć się w to życie tutaj, no ale udało się jak na razie. Wiele z Was pyta mnie, gdzie spędzaliśmy wakacje, więc myślę, że mogę Wam powiedzieć, tydzień spędziliśmy na wyspie Pag na Chorwacji, natomiast e, dwa kolejne tygodnie spędziliśmy w Polsce, ze względu na Karolinkę przede wszystkim, ale również ze względu na nas, żeby pobyć my z rodzicami, Karolinka z dziadkami e, i z resztą rodziny. No i nic, wakacje się skończyły, przyjechaliśmy tutaj. Karolinka zaczęła przedszkole, a my <laughs> zaczęliśmy nasze codzienne życie. Wiele z Was pyta mnie, prosiło o taki filmik, więc taki filmik zdecydowałam się nagrać z rzeczami, które przywiozłam sobie z Polski, żebym Wam pokazała, co sobie zakupiłam. Pokażę Wam też tutaj, co dostałam. Będzie tego trochę, więc szybciutko zaczynam. Jeżeli chodzi o... Powiem Wam tak, o Rossmanna. W Rossmannie byłam, kupiłam sobie już tradycyjnie, zawsze sobie kupuję te saszetki mm, zapachowe do, do szafy. Pięknie pachnie, jak się później szafę otwiera, ja, ja bardzo to lubię. I kupiłam sobie tym razem kwiat czereśni i mangolię. Jeszcze nie otwierałam, ale już naprawdę pachną. Kupiłam sobie też tradycyjnie, zawsze to kupuję, maseczki z Ziai. Tym razem kupiłam sobie z szarą glinką i z brązową glinką. I na próbę kupiłam sobie też maseczki z Noni Care. Nigdy tych maseczek nie miałam, ale wiele z Was zachwalało już je tutaj na YouTubie, więc postanowiłam i ja je wypróbować. Wzięłam sobie dwie na próbę, przeciwzmarszczkową i głęboko oczyszczającą, więc to są te dwie rzeczy. Później co? Przywiozłam sobie yy, te mydła z Ziai. Ja je bardzo, bardzo lubię, dlatego, bo są duże, tanie, yy, wydajne moim zdaniem, myją ładnie, pachną ładnie, więc czego chcieć więcej. I tym razem przywiozłam sobie to mm, kozie mleko. I jeszcze jedno, ale stoi już pod prysznicem, więc Wam w tej chwili nie powiem. I spróbowałam też, kupiłam sobie na próbę ten z Dove, jaki to jest? Mleczko kokosowe z płatkami jaśminu. Hmm. Ja go kupiłam sobie w Polsce, używam już w Polsce i po prostu później I on został, więc go sobie zabrałam tutaj i tutaj dalej go będę używała. Następnie, jeżeli chodzi o rzeczy z Rossmanna, to kupiłam sobie tą mm, gąbkę koniak, czy jakkolwiek inaczej się to czyta. Do demakijażu, oczyszczania, nawilżania twarzy, szyi, dekoltu. Wiele mm, dziewczyn już e, zrobiło filmiki na temat tej gąbki. Szczerze powiedziawszy, bardzo zaciekawiło mnie funkcjonowanie jej, także mm, postanowiłam wypróbować i ja. Była niedroga, nie wiem, coś koło czternastu złotych chyba kosztowała. Mm, później co? Jakąś tam pojedynczą e, golarkę. E, co tutaj mamy? Ten zielony zmywacz do paznokci z Isany. Mm, sól do stóp tą limonkową, tak? Um, Limonkową, też słyszałam o niej, bardzo dobre opinie, więc y, z chęcią wypróbuję. Y, kolejno kupiłam sobie bloker, co prawda lato się już tutaj u nas kończy, chociaż jeszcze trwa w dalszym ciągu. Y, jest fajnie, bo nie ma takich okropnych upałów, jest tak trzydzieści stopni, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem stopni, ale jest fajnie, bo nie jest tak okropnie, okropnie gorąco, ale fajnie cieplutko, więc myślę, że, że jeszcze się przyda bloker. A jak nie, no to, mm, to zostanie na przyszły rok. Um, kolejne dwie rzeczy są z Bielendy. Kupiłam sobie ten um, tonik ogórek limonka, tonik matujący przeciw błyszczeniu się e, skóry. Też słyszałam na jego temat bardzo pochlebne opinie, więc postanowiłam sama wypróbować i tak jak mówiłam Wam w którymś filmiku, chyba w projekcie Denko, miałam brata tego <laughs> płynu do makijażu, ponieważ miałam awokado, a bardzo, bardzo chciałam wypróbować tej bawełny. E, jeszcze jej nie otwierałam, to jest ta dwufazówka. Z awokado byłam bardzo zadowolona, e, natomiast z tego, no, no zobaczymy, jak popróbuję, to, hmm, to zobaczymy. E, I cóż jeszcze? Aha, postanowiłam na próbę właśnie kupić sobie z Alterry e, szampon Morela i Pszenica. Co prawda, no moje włosy teraz są krótkie, więc nie ma, nie wymagają one nie wiadomo jak um, dużego nakładu w pielęgnację, znaczy pielęgnację. Ja je myję, daję im odżywkę i, i praktycznie um, tyle, ponieważ później nawet jeżeli chodzi o stylizację, to one, one się tak same układają. Daję im trochę pasty czy też jakiegoś żelu i one się po prostu tak mi trzymają. No ale nic, zobaczymy.
jak ten szampon u mnie się sprawdzi. I jeszcze jeden, jedna rzecz z Ziai, kremowy płyn do higieny intymnej z kwasem hialuronowym nawilżający. A S D pięć dwa pięć chyba bardzo zachwycała, zachwalała ten produkt. Ja, jak wiecie, używałam ostatnio, wcześniej używałam laktacytu, później mm, używałam tego płynu z Lidla, z którego też jestem bardzo, bardzo zadowolona. Nie to, że tamten mi się, nie wiem, coś mi zrobił złego i próbuję czegoś nowego. Nie, po prostu chęć odmiany. I co jeszcze sobie w Rossmannie kupiłam? Aha, te kapsułki takie pielęgnujące z wyciągiem z orchidei anti-age. Używałam do tej pory te z Rival de Loop. Bardzo fajnie się u mnie sprawdzają, ale też postanowiłam na próbę kupić coś nowego, żeby zobaczyć, czy coś innego będzie też tak fajnie działać. No i co jeszcze w Rossmannie kupiłam sobie? Te puste ajdź, pojemniki, no jakieś moje mazidła, które sama będę robiła, więc zawsze się przydadzą. I jeszcze, aha, i te mm, wkładki takie mm, do butów. Ja, ja bardzo je lubię z tego względu, że zwłaszcza do balerinek, tak? Bo, bo jeżeli chodzimy na goło, z gołą stopą, <laughs> zazwyczaj no balerinek nie, nie nosimy raczej ze skarpetkami, no to wiadomo, ta, ten but w środku się brudzi, tak? A, a to po prostu można wyciągnąć, wyrzucić i włożyć nową parę wkładek. Także ja bardzo, bardzo to lubię. Później pokażę Wam um, tuż przed moim wyjazdem do Polski, jakoś tak było, że były chyba grupony na właśnie tą firmę, na kosmetyki z tej firmy. I tam chyba było, yy, płaciłam czterdzieści dziewięć złotych, a mogłam zrobić zakupy za sześćdziesiąt, albo trzydzieści dziewięć płaciłam i za sześćdziesiąt mogłam zrobić zakupy, coś jakoś w tych granicach, dokładnie nie pamiętam. I ja sobie kupiłam trzy rzeczy, tam różnicę oczywiście musiałam dopłacić. Zakupiłam sobie oliwkę pod prysznic z olejkiem arganowym. Innes, osiemdziesiąt dwa Ines bardzo chwaliła też ten produkt, więc ona jest taka fajna, gęsta. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. Następnie kupiłam sobie antyperspirant w kulce, zielona cytryna z Meksyku. Słuchajcie, pachnie rewelacyjnie po prostu ten produkt, strasznie mi się podoba. No i kupiłam, postanowiłam sobie też kupić właśnie tą, pomimo tego, że ta moja pielęgnacja włosów, tak jak Wam powiedziałam przed chwileczką, nie jest jakoś teraz, nie wiem, bardzo rozbudowana. Sama nie wiem, co z tymi włosami mam robić, czy je zapuszczać, czy je znowu obciąć. Szczerze powiedziawszy, jeszcze nie zdecydowałam. No ale kupiłam sobie właśnie tą płukankę octową z malin. Też wiele dziewczyn o niej mówiło, wiele dziewczyn ją zachwalało, więc postanowiłam spróbować i ja. Eee, Okej, i następnie co Wam pokazać? Rzeczy apteczne. Kupiłam sobie, mm, zawsze kupuję je w Polsce, szczoteczkę do zębów Skóra Prox. Mm, są rewelacyjne te szczoteczki, co tutaj dużo mówić. Jest naprawdę super miękka, super czyści zęby. I ja odkąd raz spróbowałam tej szczoteczki, zawsze do niej powracam, więc naprawdę jest rewelacyjna moim zdaniem. Kupiłam też takie szczoteczki do, do czyszczenia przestrzeni międzyzębowych. Tu jest aż osiem sztuk było, tak? osiem sztuk, przydadzą się, no i co? Nić dentystyczną, takie zwykłe rzeczy, które się używa na co dzień. Eee, kupiłam sobie też w aptece maść nagietkową zwykłą, która super się też sprawdza u mnie, na przykład grubą warstwę na noc nasmarować sobie stópki, skarpeteczki i rano po prostu skóra stóp jest rewelacyjnie miękka i naprawdę bardzo, bardzo przyjemna. Później za poleceniem Angel osiem osiem, coś tam dalej, nie pamiętam dokładnie, nagrała osobny filmik nawet na temat tej maści, więc jeżeli macie ochotę, to odsyłam na jej kanał. Bajka Derm do stosowania na twarz. Ja też postanowiłam spróbować, zobaczymy jak u mnie zadziała. No i miałam też wizytę u dermatologa, powiem Wam, zrobiłam sobie i mm, poprosiłam panią o maść z retinoidami, żeby zrobić sobie taką właśnie kurację. No i pani mi przepisała maść Epiduo, jest to oczywiście maść na receptę, więc tak po prostu jej nie dostaniemy, jeżeli ktoś by sobie tak po prostu chciał iść do apteki i kupić. No i w aptece kupiłam jeszcze emulsję do kąpieli z Emolium. Ona u nas jest zawsze w łazience, stosuję ją zarówno ja, jak i Karolinka. Raz na jakiś czas moja skóra po prostu czasami robi się taka bardzo sucha, zwłaszcza, nie wiem, niezależnie to jest od pory roku, ponieważ czasami w lecie, jak jest ona przesuszona od słońca, w zimie z kolei od ogrzewania, więc raz na jakiś czas lubię sobie zastosować właśnie tą emulsję do kąpieli. I w aptece kupiłam jeszcze mm, sól, inną sól do stóp, tym razem z Bielendy. To jest też z limonką i miętą i to już stosowałam, jest po prostu rewelacyjne. Tak jak odświeża ona, one sto-, ona stopy, daje takie poczucie naprawdę, nie wiem, zrelaksowania, nie wiem jak to określić, ale jest rewelacyjna, naprawdę rewelacyjna. I tak, i <laughs> słuchajcie, pokażę Wam coś, o czym Wam już kiedyś, kiedyś mówiłam, później nawet raz wyniknęła taka głupia sytuacja, zostawi-, zostałam posądzona o oskarżanie kogoś, że ktoś coś robi, jakieś przekręty, mniejsza z tym, nie chcę do tego wracać. Cieszę się, że już to w końcu mam u siebie po długich przejściach i bardzo długim czekaniu. Mm, a mówię tutaj o, o pędzelkach z Real Techniques. Ja mam ten zestaw fioletowy do makijażu oczu, to jajeczko i ten skunks, więc, więc cieszę się, że w końcu je mam. Jeszcze ich tak naprawdę nie używałam dobrze. No nic, zobaczymy, popróbuję, zobaczymy. No i później mm, nic, zostały mi już tylko prezenty do pokazania. Od strony Kobieta Mag, gdzie jak wiecie za każde odwiedziny dostajemy dziesięć punktów. Wylicytowałam sobie na aukcji masło do ciała z Flosleku z wanilią i czekoladą. Jak widzicie, jest jeszcze zafoliowane. Będzie czekał sobie na swoją kolejkę, ponieważ maseł do ciała mam naprawdę ostatnio ogromne ilości. No i pokażę Wam kolejne masło do ciała, tym razem z The Body Shop, które dostałam od swojej kuzynki z Francji, która do nas przyjeżdżała. Jechaliśmy razem na Chorwację i przywiozła mi takie masełko czekoladowe. Szczerze powiedziawszy, nie mogę się doczekać, jak zacznę go używać, ale tak jak mówię, mam już trochę maseł pootwieranych. Chcę je skończyć, a tym bardziej no, taki zapach czekoladowy myślę, że lepiej będzie pasował do e, okresu zimowego. I teraz Wam pokażę jeszcze mm, prezenty, które dostałam w sumie od mojej siostry. My, my zawsze się tak wymieniamy, ja jej zawsze przywożę jakieś rzeczy. Tym razem przywiozłam jej trochę kosmetyków właśnie, które sama robiłam, trochę kosmetyków z Kiko, poza tym tam inne rzeczy z Włoch, które zawsze ona chce. A ona mi tym razem mm, po prostu zakupiła rzeczy. Część, o części z nich wiedziałam, bo sama jej o nie prosiłam, a część z nich jest e, totalnym zaskoczeniem, więc dostałam o nie, od niej e, wodę toaletową trzydzieści mililitrów z firmy Yves Rocher. Yy, tak, dobrze mówię? Yves Rocher.
Tak. <laughs> Yves Rocher So Elixir, bardzo ładny zapach, aczkolwiek dosyć mocny i też sobie je zostawiam na zimę. Później dostałam z Benefit, to jest ta baza zmniejszająca pory na naszej twarzy. Kolejno dostałam dwa, dwie rzeczy z Mary Kay, z firmy, w której moja siostra jest konsultantką. Dostałam um, kremik taki matujący, zapobiegający błyszczeniu się naszej twarzy i to serum, które ja uwielbiam. Wygląda ono tak. To jest serum yy, na noc z witaminami i z wszystkimi tam potrzebnymi rzeczami dla naszej skóry. Aha, jeszcze tutaj mam wrzucony, pokażę Wam, co kupiłam sobie sama. Kupiłam sobie z Celi tą pomadkę błyszczyk, ja mam w kolorze sześćset pięć, to jest taki delikatny różowy. Zaraz Wam pokażę, bo już sama nie pamiętam dokładnie, ale tak, to jest taki nude bardziej bym powiedziała. Taki ładny kolor i słuchajcie, zapach tej pomadki po prostu mnie rozwala. To jest taki super słodki, winogronowy zapach. I od mojej siostry dostałam też yy, maskarę Wonderlash z Oriflame. Ja strasznie chciałam też wypróbować tą maskarę po recenzji Agnieszki z osiemdziesiąt dwa Ines. Mm. Miałam okazję też wypróbowania, ta moja jest jeszcze nieotwierana, ja jej nie otwierałam, ponieważ chcę też skończyć inne maskary, które obecnie używam. Natomiast e, próbowałam jej raz mm, u mojej siostry i, i rzęsy były naprawdę wow, także bardzo, bardzo mi się podobał ten efekt. No i później dostałam jeszcze mm, takie drobnostki. Moja siostra była na wakacjach w Bułgarii i, i przywiozła mi stamtąd. To jest różany błyszczyk do ust, taki mały w pudełeczku. Później e, różany krem do rąk. Różana gąbka do ciała, która tutaj jest gąbką, a tutaj z tej strony jest mydełkiem. Później kolejny jakiś jogurtowy y, balsam do ust w sztyfcie. I na koniec, słuchajcie, konfiturę różaną. Także nie wiem, co to było. Czy Czy Bułgaria jakoś obfituje <laughs> bardzo w róże, czy, czy też nie wiem. A, i jeszcze jedna rzecz. Tutaj taki malutki różańczyk. Moja siostra była przed wakacjami jakoś, nie wiem, w maju, czerwcu, coś koło tego, na wycieczce w Jeruzalem i, i stamtąd też mi przywiozła tą pamiątkę. No i kochani, to wszystko. Moje prezenty, moje zakupy. Aha, nie, jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, jeszcze jedna rzecz. Będąc w Polsce byłam u kosmetyczki i wykonałam sobie manicure i pedicure hybrydowy. I słuchajcie, zakochałam się w tej metodzie, ponieważ jest ona szybka, nie niszcząca naszej płytki paznokciowej. Obywa się to wszystko bez piłowania, bez frezarki i tak dalej. Pięknie się utrzymuje. Ja mam jeszcze tutaj na dłoniach, miałam e, francuski manicure i powiem Wam szczerze, że dzisiaj jest co czwartek, piątek, jutro miną trzy tygodnie, jak go mam na dłoniach. E, jasne, że już teraz widać i odrost paznokcia i już nie jest on tak pięknie błyszczący, jak był na początku. Na stopach e, też mam trzy tygodnie już. I, i podoba mi się to strasznie i ze względu na to, że, że mam wszystkie akcesoria, bo kiedyś też wykonywałam paznokcie żelowe, więc postanowiłam co? Zakupić sobie ich produkty i, i popróbować sama sobie robić właśnie takie paznokcie tą metodą. Więc e, to by było już chyba wszystko, naprawdę. E, nic więcej nie kupiłam z takich kosmetycznych rzeczy, jak się dało zauważyć. Więcej jest tutaj pielęgnacji jak kolorówki mm, i teraz mam naprawdę, postawiłam sobie po prostu mm, zakaz sama sobie nie kupowania niczego, absolutnie niczego. Z kolorówki i z pielęgnacji w sumie też niczego nie potrzebuję, ponieważ wszystko mam jak na razie, ale z kolorówki naprawdę niczego nie będę kupować, dopóki nie pozużywam przynajmniej połowy tych rzeczy, które mam. E, tak, kochani, i takim optymistycznym zakończeniem, e, z zakazem, zakazem kupowania czegokolwiek, e, żegnam się z Wami. E, do następnego razu, kochani. Mam nadzieję, że będziemy się jakoś w miarę regularnie spotykać teraz tutaj. Jeżeli ktoś z Was miał jakąkolwiek z tych rzeczy, które Wam tutaj pokazałam, film był szybki, być może chaotyczny, ale mam nadzieję, że zrozumie, raczej zrozumiały, nie ma co tutaj rozumieć. Po prostu taka zwykła pokazówka. Jeżeli ktoś z Was miał którąś z tych rzeczy, był z niej zadowolony albo i nie, komuś zrobiła krzywdę, <laughs> no to, to napiszcie mi koniecznie pod spodem o tym. Tymczasem do następnego razu, kochani, trzymajcie się cieplutko. Pa!